Hasło na dziś: skok w dal, przeprawa przez wodę oraz wymiana klocków.
Żeby ruszyć w drogę, musimy wymienić klocki. Bardzo szybko mi coś tutaj te klocki się zjeżdżają. Jedziemy z koksem, naprawiamy i wyjazd, bo piękna pogoda. Lecimy. O, dokręciłem. Nie wiem po co. Nie co. Zaraz zepsuję tę tytkę. Tak. Taki klucz kupiłem za dziesięć złotych i przy motorze jest niezbędny. O, tu jest syf. Nie wiem, czy nie blokuje po zimie. Nie, no wchodzi palcami. Nie jest to reklama klocków. Jak to było, jak to było. Litr na czterech, trzech nie piło. I tu też już jest. Skręcam. Wszyscy dokładnie wiedzą, że nie wystarczy jeździć, trzeba czasami coś i naprawić. A teraz wypowiedź naukowa Janusza. Częstotliwość napraw jest wprost proporcjonalna do wieku pojazdu oraz rodzaju jego eksploatacji.
A tak przed wymianą oleju rozgrzewam silnik.
Szybkość wymiany oleju jak w bolidzie.
I w końcu ruszamy. A, biegają, biegną. Sarenki. No akurat biegną, tu gdzie ja jadę? Widać je? Widać. Przebiegną mi drogę? Przebiegną, patrzcie. I jedziemy! Jedziemy do miejscowości Nerwiki, gdzie jest pałac. Jest pałac po... Eee. Będziemy go oglądać. No tutaj raczej byśmy nie przejechali. Dobra. Mam nadzieję, że nie wylała woda. Kiedyś tu przejeżdżałem i muszę powiedzieć, że się zdziwiłem. Dużo wody było. A teraz nie chcę powtórzyć tego. Tak się wydaje, że tutaj nie jest głęboko. Się zaczyna tylko dopiero robić głęboko. Nic, musimy, musimy to jakoś ominąć. Na bank jest głęboko. Już ja to wiem. Już ja to wiem. Czy jedziemy? Dobra. Raz kozi śmierć. Jedziemy. Woo! Panie! O panie! W butach mam... O, ale wody! Ten cały mokry. Już po jeździe.
Jesteśmy przy pałacu w Nerwikach. Powiem wam, że tak się zgrzałem, że już wyschłem prawie. Ciepło, fajne słoneczko jest, wieje troszeczkę wiaterek. Zaraz wam go bliżej pokażę. Na tyle, co będę mógł, bo jest teren prywatny. Nie można wchodzić, ale jakoś tutaj coś nagramy. No, już podszedł chłopiec i pyta, dzień dobry, przywitał się. Czy ja latałem dronem? Mówię, że tak. A, a do czego pan to nagranie? On mówi, do vloga. Aha. Także zainteresowanie jest. Nawet duże. Jeszcze skurcz mnie złapał. W palcach u stopy. Jakaś krówka zachorowała, bo kaszle, biedna. Dobra. Czy ja mam wszystko, wszystko? Żebym nic nie zapomniał, to u mnie to normalne, coś zapomnieć. Także nach Borken! Jedziemy! I jupi!
Uuu, no, ale fajna trasa, ale pogoda. Ludzie, wychodźcie z domów, siadajcie na motory, rowery i w drogę. Fajnie, bo jadę teraz drogą, którą jeszcze wcześniej, nigdy wcześniej nie jeździłem. Słyszycie? Przednią oponę jak wyje. No to jest właśnie Metzeler. No, ale hamulce mam z tyłu teraz żyleta. Gdzie teraz, panie Mapo? Pani Mapo! No nie, znowu się mi wyłączyła. Bez jaj. Kanie Iławeckie. Kanie Iławeckie. A jeszcze pytano mnie, czy nie zabłądziłem. Bardzo spokojni ludzie w tych nerwikach. Powiem wam. Bym się nie spodziewał. W prawo. A, yeah. Teraz sprawdzimy, czy zdążymy na zachód słońca. Do Borek. A. O, zobaczcie, ile sarenek. Ludzie. Co to za spotkanie? Hej.
Jeszcze tylko mały podjazd i ruiny kościoła w Borkach.
Czas wracać do domu, bo zmienia się pogoda.
Popcorn. Popcorn przyjechał do Borek. Wa i wata cukrowa.
Niestety w drodze powrotnej miałem problem z mikrofonem, ale całe szczęście kamera nagrywała. Więc oglądamy i słuchamy muzyki.
Piąty bieg. Dobra, teraz nie będę śpiewał, bo ktoś pomyśli jakiś dureń. Może zajdziemy od razu na stację paliw. Zatankujemy do pełna. I co? I co? I co? I otwarte. Nie no, otwarte. Zobaczymy, ile wejdzie. Już nie, nie fisiujmy. Dzień dobry. Od trójki proszę. A może coś jeszcze wezmę? Ciepło się zrobiło. To chociaż dwie łomże trzeba wziąć. Tamten paragon to dla żony, a to dla mnie będzie. Nie w tą stronę. To łomża. Mam nadzieję, że ich nie, po, nie potłukę. Nie. Jakby ktoś się pytał, dlaczego Janusz Lekkiego Terenu wozi zawsze sakwy?
To tutaj macie odpowiedź. I tym optymistycznym akcentem żegnam się z wami. Subskrybujcie kanał, lajkujcie. Pozdro.
Akcja. Tak wyglądają zjeżdżone.
Jeszcze tylko zamontuję sakwy i w drogę. Wrzucę czapę. Okej.